Siema, tutaj Bati dziewięć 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 i, <laughs> i Krzysiu.
To ja jestem Krzychu.
I no i no.
<laughs>
E, robimy dla was piękną nowinę, że wracamy na e, w nasz zarąbisty kanał Let's Gaming kropka p l.
Ino, ino. Wrócamy, jaki wieśniak.
Wracamy na nasz kanał Let's Gaming kropka p l.
Let's gaming.
E, będzie, wszystko powinno wracać do normy.
Let's gaming. Gaming.
Krzysiu, wcinasz mi się w słowa, nie mogę przez to kontynuować mojego wywodu na temat naszego pięknego kanału, jakże istniejącego już od bardzo dawna, jednak opuszczonego i smutnego.
Tam to robiłem.
No to jest do dupy. Ale w każdym bądź razie wracamy. Nie spamuj. <laughs> Nie spamuj. Wracamy na kanał i no.
<laughs>
I, i spodziewajcie się, i spodziewajcie się dużo fajniejszych w ogóle rzeczy, no i w ogóle będzie fajnie.
Ino, ino.
Bo Krzysiu jak już wraca, to jak już Krzysiu wraca, to musi być epicko. Krzysiu,
Tak dam po garach, że wam monitor z pikseli wy... <laughs> wypali.
jeszcze jak Krzysiu zacznie robić serię z G T A San Andreas, to z Minecrafta Machinimy zrobimy.
Boże żałosne. Minecrafta, z Minecrafta. Czasem Minecraft jest tak...
To no.
Minecraft jest tak słabo popularny, że dwa. Bo nikt nie wie, nikt go nie zna.
Sobie. Oczywiście filmiki najlepszej rozdzielczości trzysta dwadzieścia na dwieście czterdzieści. Celownik na pół ekranu.
O G A.
Karamy botów. No i no.
Ta.
Do zobaczenia w przyszłych filmikach.
To, że się nie odbywa, ale...
Także no, żegnamy się z wami.
Dobra brzoskwinka.
Mówił Bati, mówił jeszcze Krzysiu.
Brzoskwinka. No i Krzychu, który je brzoskwinie.
No i Krzychu wpieprza brzoskwinie. Dobra, tak więc to wszystko. Dzięki.
No, T H X.
Cześć.